Ogłoszenia duszpasterskie. Wczoraj zakończyliśmy spotkania kolędowe, zarówno te odwiedziny w mieszkaniach, domach, jak i te spotkania tutaj w kościele. Wszystkim, którzy zaprosili nas do swoich mieszkań, skorzystali z zaproszenia na Eucharystię, pragniemy bardzo serdecznie podziękować. Składamy podziękowanie także i tym chorym, którzy w tym czasie łączyli się z nami poprzez katolicką telewizję Serbinów w czasie naszego kolędowania tutaj w kościele. Ta forma odwiedzin duszpasterskich, tradycyjna, spotkanie w domach, ale także i w kościele, wskazuje na nasz związek z parafią. I jak to wygląda, doskonale wiemy. Czasami media ukazują, że to, co się podejmuje pod względem duszpasterskim, niekoniecznie jest potrzebne, a jednak idąc z wizytą duszpasterską, spotykaliśmy się z wielką, wielką życzliwością i ten wymiar jest posługą duszpasterską, na którą wierni czekają. Dlatego chcemy Wam bardzo serdecznie podziękować za dar tych wszystkich spotkań. Dziękujemy za złożone z tej okazji ofiary, które przeznaczone będą także na potrzeby parafii. Bóg zapłać. Dzisiaj druga niedziela zwykła. Trwa tydzień modlitw o jedność chrześcijan pod hasłem Czy wierzysz w to? Do 2 lutego włącznie nie będzie mszy o 11:15. Dla dzieci w Dolnym Kościele dzieci zapraszamy na godzinę 11:30 tutaj do Górnego Kościoła. O 16:30 dzisiaj nieszpory żałobne, modlitwa za zmarłych parafian z racji trzeciej niedzieli miesiąca. O 17:00 w czasie mszy świętej będzie koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu chóru pod dyrekcją pani Anety Surowiec. Serdecznie zapraszam. Zespół szkół numer 1 z parafią Świętej Barbary zapraszają dziś na mszę o 12:15 i na jasełka przygotowane przez uczestników prymasówki. Zebrane pieniądze z tej okazji będą przeznaczone na rehabilitację Dawida Skrzypczaka. Jutro przypada wspomnienie świętego Fabiana, papieża i męczennika. We wtorek wspomnienie świętej Agnieszki, dziewicy i męczennicy. Jest to także patronalny dzień babci.
W szczególny sposób babcię będziemy polecać Panu Bogu przez pośrednictwo patronki świętej Agnieszki. W środę wspomnienie świętego Wincentego Pallottiego, nabożeństwo do świętej Rity o 15, koronka, prośby do świętej Rity można składać na stoliku przy darach ofiarnych. O 18 msza święta i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Również zachęcamy do pisania na kartkach próśb i podziękowań, które przedstawiać będziemy Matce Bożej. W czwartek o 18 msza i spotkanie wspólnoty świętego Ojca Pio. W piątek wspomnienie świętego Franciszka Salezego, biskupa i doktora Kościoła. W sobotę święto nawrócenia świętego Pawła Apostoła o 18 msza i comiesięczny wieczór uwielbienia. Na tę modlitwę zapraszamy szczególnie kandydatów do bierzmowania z klasy ósmej. W przyszłą niedzielę, 25. dzień islamu pod hasłem Ugasić ogień wojny i zapalić światło pokoju. O 16 w następną niedzielę będzie koncert również pastorałek i kolęd w wykonaniu chóru Solideo i Scholi z Tarnowskiej Woli. Zebrane ofiary w czasie tego występu będą pomocą na rehabilitację 22-letniej Dominiki. O podjęcie dyżuru w kościele w tym tygodniu bardzo proszę mieszkańców przy ulicy Konstytucji 3 Maja 7 i 9. Proszę o podjęcie tego dyżuru w poniedziałek i piątek. Sprzątającym w ubiegłym tygodniu serdecznie dziękuję, Bóg zapłać. We wtorek 28, a więc w następnym tygodniu, odbędzie się w naszej parafii wizytacja kanoniczna księdza biskupa ordynariusza. Wizytacja rozpocznie się o godzinie 10, natomiast o 17:30 będzie prezentacja poszczególnych wspólnot i o 18:00 msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa i kapłanów dekanatu tarnobrzeskiego. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam wszystkich parafian, a dokładny program będzie podany w następnym tygodniu, bo będzie także i modlitwa na cmentarzu przy grobowcu księdza prałata Michała Józefczyka i tam również chciałbym, aby zgromadzili się wierni, będzie wspólna modlitwa.
Także chcę przypomnieć, że mamy kościół stacyjny w Tarnobrzegu ojców dominikanów. Możemy tam zyskiwać odpusty zupełne, podane są warunki, jak również możemy korzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Są wyznaczeni kapłani z poszczególnych dekanatów, dekanatu tarnobrzeskiego, nowodębskiego, raniżowskiego, baranowskiego i także zwalnianie z niektórych kar, które są zarezerwowane Stolicy Apostolskiej. Będziemy mogli zapoznać się z tymi wytycznymi. One będą podane w ogłoszeniach, są już zamieszczone także na stronie naszej parafii, stronie internetowej. Pragnę pozdrowić wszystkich naszych parafian, gości, życząc błogosławionego tygodnia, a wszystkim obchodzącym swoje imieniny, świętującym urodziny, niech Pan błogosławi na każdy dzień. Szczęść Boże.